No i witam kochani. No cóż, sezon się zbliża. Zostało nam dwadzieścia parę dni, no i już będzie można ruszyć za szczupakiem. No u mnie też w ogóle zaczyna się sezon spinningowy z tego względu, że jak większość z Was wie, niestety od stycznia do końca kwietnia, no tutaj nie, ma, nie mogę sobie połowić na spinning, bo są zabronione wszelkiego rodzaju, wszelkie sztuczne przynęty i nieważne czy to mucha, czy guma, czy blacha, wszystko jest zabronione, nawet łowienie na martwą rybę. Szczupak oczywiście ma tak samo jak u nas okres ochronny do pierwszego maja, znaczy do końca kwietnia. Sanda, ale sandacz na przykład do piętnastego marca, no ale co z tego, jak... No chyba że na rosówkę bym go łapał, łowił. Bo jest tylko jedno miejsce, gdzie jest w ogóle dopuszczona guma, gdzie wolno łowić, a tak to nigdzie nie, koniec, amba i wszystko. Także, dobra, to jest nieistotne. Będziemy mówili dzisiaj o czym? O przynętach gumowych. A dlaczego? Sam łowię dużo na przynęty gumowe, <laughs> nawet dużo, bo lekko powiedziane, bardzo dużo. Ale i wielu z Was również łowi na gumy. Często i gęsto spotykam się z najróżniejszymi pytaniami odnośnie łowienia gum, odnośnie prowadzenia i tak dalej. Więc powiemy sobie dzisiaj, no po prostu podpowiem w miarę swoich skromnych możliwości, podpowiem, jak łowić, żeby to łowienie nasze było skuteczniejsze, żeby te ryby nie były z przypadku, tylko, że tak powiem, wypracowane. Od czego zacznijmy? Nie będę mówił tu specjalnie o kolorach, no gwoli ciekawości powiem, moje ulubione kolory, no to jest gum i to już w tej chwili nieważne, czy to jest ripper, tam Twister, czy tak dalej. Moje kolory ulubione to jest biel, jasna żółć, w ogóle odcienie żółci, odcienie bieli, kolory Fire Tiger. To są moje ulubione podstawowe kolory. Oczywiście na sandacza też lubię zieloną mieć, a czasami całkowicie na odwrót, czasami mieć czarną. Akurat chyba mam jeszcze tylko jedną czarną gumę, resztę już posiałem, ale dokupię. Dobra. Kolory w tej chwili nie, nie są istotne, bo łowimy na różnych łowiskach, a te różne łowiska, różne rybki mają różne preferencje. Gdzie indziej biją na białe, gdzie indziej na Fire Tigera, a gdzie indziej na zielonkawe, albo jeszcze inne. Tych kolorów jest multum, multum, także większość z Was wie, co na Waszych wodach, gdzie łowicie, co najlepiej działa, co jest najskuteczniejsze, także ja w tej chwili nie będę mówił, że ten kolor jest dobry, a tamten gorszy. Nie, bo to tak nie jest. Dzisiaj bierze na żółte, jutro może brać na czerwone. Także to w tej chwili nie jest istotne. Dobór kolorów, no niestety, no większość z Was musi sobie dobierać nad wodą metodą prób i błędów, czy brać, łowić na takie, czy na takie. Chociaż ja uważam osobiście, że kolor nie jest najważniejszy. Co jest najważniejsze w łowieniu na gumę? I to jest nieważne w tej chwili, czy to jest twister, ripper, cokolwiek, bo to, to ma być w wodzie, imitować coś żywego i tak dalej. <coughs> Także powiemy sobie, co jest w tej chwili najważniejsze. Najważniejsze, kochani, to jest obciążenie. Odpowiedni dobór obciążenia.
Yy, jakby to wam to najlepiej powiedzieć? Tak. Co się z tym łączy? Jeżeli wiadomo, ciężka główka, opad jest szybszy. Lżejsza główka, opad jest powolniejszy. Czasami trzeba wybrać coś pośredniego. Powiem tak, inaczej, żeby łatwiej było zrozumieć. Łowiłem swego czasu w zeszłym roku, też na szczupaka pojechałem. No i te szczupaki tam coś tak, no kuźwa, no mówię, nie bardzo, no mówię, co jest, mówię, co to, chimery jakieś focha dostały, walnęły, czy co, mówię. I taki, siaki, nie, mówię, spróbujemy ich, mówię, z innej mańki. Zostawiłem, yy, tak, miałem wtedy, łowiłem na Fish Huntera, tego zwykłą trójeczkę. Mówię, a zmienię go, bo to łowiłem wtedy główkami siedem i pół, dziesięć gram, nic, nic, nic. Założyłem dwa i pół grama, kochani. Dwa, yy, moje dwa i pół grama, pięć gram. Pięciogramową główkę, pierwszy rzut jeden, drugi, trzeci, to wtedy dwa okonie, szczupak, po kolei raz, dwa, trzy, chwila, moment, już jest czwarta jakaś tam siedzi. I właśnie na tym ciężarze ta sama guma, na którą wcześniej nie chciało nic skubnąć, kompletnie nic. Tylko zmiana ciężarów o dwa gramy dosłownie, o dwa trzy gramy zmieniłem, z, poszedł lżejszy, automatycznie zaczął się, bra-, zaczął się brania. Wtedy też zacząłem zmieniać kolor, mówię, a może taki lepszy, a może taki. Nie, brały tak samo, na wszystkie kolory. Wtedy zakładałem biały, żółty, zielony. Liczyło, liczyła się praca, czyli tak zwana prezentacja przynęty i opad. Znaczy, po prostu za ciężka główka może być źle, za lekka źle. Dlatego jak się podczas łowienia nie warto się skupić, że założyć główkę, bo no wielu myśli, a rzucę cięższą, to rzucę dalej. Tak, rzucisz dalej, no ale co z tego, że rzucisz dalej, <clears throat> ona jest za ciężka i poleci jak kamień będzie leciała na dół, ani tam, no akurat tego, tego dnia może być całkowicie ten opad nieatrakcyjny i tak dalej. Także powtarzam jeszcze raz. Najważniejsza, według mnie, później jest przynęta i kolor. Praca, charakterystyka, bo czasami na jaskółkę lepiej, czasami merdanie ogonem, ale to już jest druga bajka. Tempo opadania. Tempo opadania jest bardzo ważne, niezmiernie ważne, to jest jedna z najważniejszych rzeczy. Cały pis w łowieniu, <coughs> czy to z opadu, czy klasycznie ściągając, polega na odpowiednim doborze ciężaru główki tego dnia. Bo nawet jeżeli ciągniemy klasycznie, no to co się dzieje? Zakładamy zbyt ciężką główkę, no to ona ściągnie w dół. Żeby utrzymać rybę na odpowiedniej, na odpowiedniej wysokości, tak jak my chcemy ją poprowadzić, no to wtedy trzeba podnosić kijem i zwiększać tempo kręcenia, żeby ona gdzieś tam była, gdzie my chcemy być. Żeby, gdzie my chcemy, żeby ona była. No i to jest właśnie cięższy temat, bo ona za, leci za szybko wtedy, za, za agresywna praca ogonem i już jest problem, bo ryba nie chce brać.
Dlatego też w pewnym momencie trzeba zmniejszać, a czasami to jest właśnie dobrze. Ryby nieraz atakują bardzo szybko prowadzoną przynętę, bardzo agresywne ruchy, merdanie ogona, lusterkowanie i tak dalej. I biją świetnie, ale bardzo często i gęsto nie chcą tak brać. Ja sam jestem zwolennikiem delikatnego, bardzo powolnego opadu, wprowadzenia, lekkiego poprowadzenia w toni, lekki opad, podszarpnięcie lekko do góry i znowu opad i ona tam sobie spokojnie, zawsze staram się, żeby ono to wszystko było płynne, płynne, delikatne, nie jakieś tam chamskie, że raz, raz. Ja rozumiem, jest wiele technik opukiwania, ktoś tam za sandaczem to opukuje, na przykład, no ale często i gęsto widzę, nawet tu w Niemczech, że częściej łowią nawet sandacza na dropshot. A dlaczego? Bo przynęta ma bardzo wolny opad. Ona wtedy nie jest niczym niedociążona, ona spada tylko pod własnym ciężarem. Dlatego też wiele przynęt, nie można powiedzieć, że na przykład główki, piątki, siódemki, dziesiątki, do które ja z reguły stosuję, już są najlepsze. Trzeba zwracać uwagę też na przykład na budowę. Proszę, tu są wielkościowo praktycznie takie same e, dwa Fire Tigery, ale jeden ma większy ogon, drugi ma mniejszy ogon. Przy tym samym ciężarze główki <coughs> jeden, jeden będzie pracował wolniej, a drugi będzie mocniej zaiwaniał, gdy utrzymamy to samo tempo, po prostu stawia większy opór w wodzie i dlatego zaczyna mocniej merdać ogonem na przykład. Dlatego jeszcze raz powtarzam, najważniejsze w łowieniu gumami jest odpowiedni dobór ciężaru. To jest cały pic, cały sekret się chowa właśnie w odpowiednim doborze ciężaru główki. Czasami człowiekowi się wydaje, ach, no łowię tam, przykładowo mówię, no na jakiegoś fish huntera, no nie bierze, no nie chce brać, ach, no może założę jakiegoś kanibala, to na kanibala będzie lepiej brało. I co się dzieje? Zachowujemy ten sam ciężar główki. Kanibal jest na przykład większy od yy, Fire Tigera i w danym momencie on zaczyna inną pracę. Jest inna prezentacja, jeżeli zrobi, zostawimy go na tej samej główce, na jakiej był ten Fish Hunter, on już będzie wolniejszy, on jest cięższy, robi większy opór i to w tej chwili może zadziałać. I w tym momencie nie zadziałał kanibal, tylko zadziałał właśnie ten ciężar. I czasami właśnie odwrotnie, jeżeli na przykład nie chcę brać na jakąś przynętę, mamy jakąś przynętę, to nie zmieniać przynęty jedną, drugą, trzecią, <coughs> jak to się mówi, strzelić się w kolor. Owszem, na okonie tak, bo okonie często reagują na kolor, jakiś biją, w inny nie, sandacze zresztą też tak lubią.
Ale główna podstawa jest ciężar. Odpowiedni ciężar. Sprawdźcie sami nieraz, weźcie sobie parę główek o różnym ciężarze. Ta sama guma, tylko zmienić ciężar, zmienić tempo prowadzenia, zmniejszyć lub zwiększyć tempo opadu. I często właśnie przy zmianie już dwa trzy gramy wystarczą i normalnie bajka się zmienia. Brało, brało, inaczej nie brało i nagle zaczyna nam brać. Przy samym zmianie. A wtedy jak już można też jeszcze kombinować z kolorami, oczywiście, jak najbardziej. Kolory są ważne, a szczególnie na przejrzystych i płytszych wodach, bo sam się niejednokrotnie przekonałem, że nieraz biły mi w żółte, a jednego dnia biły mi ewidentnie w białe, w jasne białe, perłę uderzył w żółtego, Fire Tigera nie chciały, a jednego dnia znowu na odwrót. No, to wiedzą najlepiej ryby, dlaczego jest tak. Ja, możemy sobie snuć jakieś hipotezy. No ja to, mi się wydaje, że to, przepraszam, jest yy, uzależnione od aktywności jakiegoś gatunku ryb. Jeżeli krasnopióra na przykład w danym zbiorniku występuje, jest bardzo ruchliwa, czy tam karasie, czy tak dalej, są ruchliwe, ich jest wszędzie, on będzie bił te kolory, które mu przed nosem cały czas latają. Jeżeli okoń się uaktywni, no to będzie bił w kolory Fire Tigerowate, czyli tam takie okonio, okoniopodobne i tak dalej. Tak, myślę, to jest moja hipoteza, bo jak jest dokładnie do końca, to chyba wie tylko najlepiej okoń, czy tam szczupak. Te nasze rybki, one wiedzą dokładnie. My możemy tylko snuć hipotezy, co nie zmienia faktu, że jest jak jest, czyli nie zawsze ten sam kolor działa. Tak samo i gumy i blachy. Na przykład ja często zmieniam, nie bierze mi na gumę, kombinuję, kombinuję tak, nie działa, zmieniam na blachę, jeb, od razu siedzi, bierze. A nieraz jest tak, że rzucam przez parę dni na blachę i bierze. Nagle przestaje brać całkowicie na blachę, ale bije w gumy. Dlatego też, jak mówię, nigdy się nie dzieje tak samo. Dzisiaj może być wszystko dobre na główce pięciogramowej, dajmy na to przynęta, a drugiego dnia nie będzie chciała reagować, ona za wolno pada, ona będzie, musi być bardziej ruchliwa i wtedy trzeba dać siódemkę, dziesiątkę czy tam dwunastkę, w zależności gdzie łowimy. No oczywiście te ciężary się będą zmieniały, <clears throat> biorąc pod uwagę zbiornik, w którym łowimy. No ja łowię akurat na spokojnych wodach, są jeziora, to są stare prawie, praktycznie wszystko naokoło to są stare kopalnie żwirowe, czyli stare żwirownie. No, kanał jeden, dwa kanały są takie konkretniejsze, większe, a tak to wszystko naokoło są stare żwirownie. Także nie mam rzek z nurtem jakimś takim. No, to jest jedna taka, ale ten nurt taki jest, jaki jest i to zresztą ja na tej rzece nie łowię, bo tutaj w tych okolicach y, moje stowarzyszenie, do którego ja należę, nie obejmuje tej wody, także tam praktycznie mi łowić nie wolno, ale to nie jest wielka strata, bo jest tyle fajnych wód naokoło, że nie ma żadnego problemu. Także tak jak mówię, kochani, Żeby dobrze łowić naprawdę na gumy, trzeba dużo kombinować z ciężarem, z ciężarem gumy. I tak samo jest na rzekach, trzeba zmienić, bo jest za ciężki, będzie ci wynosiło za wysoko. Za lekki, będzie ci wynosiło za ciężki, zbyt szybko będzie opadał. Trzeba... W nurcie się wspaniale łowi, świetnie się łowi, tylko głównie dobrać yy, ciężar yy, główki jigowej i naprawdę można działać cuda. Tak samo jak się, jak się łowi na przykład na sandacza, w rzekach, jak ja bynajmniej łowiłem, to nie starałem się obijać cały czas, żeby mi waliło dna, zwłaszcza w nurcie czy na Wiśle jak się łowiło. Starałem się podbić, żeby ta przynęta szła z prądem, ale na wysokości jak najdłużej, tak gdzieś około trzydziestu centymetrów na dnie, żeby ona mi cały czas schodziła. Nie pukała po dnie, wystarczy, żeby ona schodziła z nurtem i nagle jest, jeb, siedzi, jeb, siedzi. Obijałem od dna, szorowałem, to czasami więcej strat w przynętach miałem jak to warto, a brań też tam nie za wiele. Także znowu do czego to się sprowadziło? Do ciężaru, do ciężaru główki. Odpowiednio dobrany na łowisku ciężar główki to jest podstawa skutecznego łowienia. Ja nie mówię, że bo oczywiście można złowić zawsze jak się ciąga, bo y, rzucić i po prostu ściągać byle jak i tam jest możliwość złowienia ryby. Oczywiście, że może tam szczupak gdzieś tam koło nosa przeleci i tam capnie, czy jakiś okoń i tak dalej. Ale ja mówię tu o sukcesywnym łowieniu, o zwiększeniu maksymalnie szans, żebyśmy o kiju nie wracali do domu, tylko żeby sobie tę rybę połowić. Bo jeżeli człowiek pojedzie, chce spędzić fajnie czas, mieć emocje, jakieś uderzenia w ręku, te uderzenia, pstryki, jakieś odjazdy i tak dalej, no to trzeba troszeczkę naprawdę myśleć. Spinning to nie jest takie bezmyślne rzucanie i ściąganie. Naprawdę to jest dużo myślenia. Ja mówię w tej chwili tylko naprawdę to wszystko w dużym skrócie, żeby tylko podpowiedzieć, bo do większości spraw każdy z Was dojdzie sam. Do większości każdy z Was dojdzie sam, tylko trzeba myśleć. Myśleć na tym, co się robi, analizować. Ryba jest wyżej, to poprowadzi trochę wyżej, troszeczkę niżej, czasami całkowicie obejść na wodzie spokojnie, to nazywam martwa woda, nic się nie chlapie, nic nie, to wtedy schodzę całkowicie do dołu, już próbuję tam przy dnie obijać, pociągnąć wyżej, pozwalać jej spadać, wtedy stosuję bardzo delikatnie. Najchętniej to bym w ogóle zrezygnował z tego łowiu, że tak powiem, bardzo delikatny opad i dzieje się. Dzieje się raz lepiej, raz gorzej, ale prawie, praktycznie zawsze się coś dzieje. Nie ma tak, żebym ja w ogóle bez brania do domu wrócił. Zawsze coś tam mam. Większe, mniejsze, ale, ale zawsze brania są. Dlatego, tak jak mówię, główny pic, główny pic w łowieniu z opadu, czy nawet przy ściąganiu gumy, to jest właśnie ciężar. Bo Każdy ciężar wymusza jak, jak, jakieś tempo prowadzenia, żeby utrzymać przynętę tam, gdzie my ją chcemy. No bo chcesz prowadzić nisko pod powierzchnią, już mówię tak, popadam w skrajności, dajesz jakąś bombę ołowianą, że on ledwie wpadnie i siedzi w krzaczorach i możesz sobie ciągnąć. Chcesz poprowadzić, to musisz dawać lżej o tyle właśnie, żeby utrzymać pe- pewną wysokość, na której chcesz ciągnąć, no i do tego trzeba utrzymać odpowiednie tempo. Za szybko nieraz źle, za wolno źle. No, może być na przykład średnie tempo. Innego dnia trzeba zaiwaniać jak motorek i wtedy atakuje. No, to już jest tylko dwa, trzy, cztery rzuty i już mniej więcej wiecie, co się w wodzie dzieje. Nie bierze, nie bierze, nie bierze. Zostawić tą przynętę. Jeżeli wiecie, że na tą przynętę się już tu w tej wodzie łowiło, po prostu zmienić jej ciężar. Zmienić jej ciężar, zmienić tempo opadania. Jeżeli po dwóch, trzech zmianach takich nie, no to wtedy zmieniamy kolory, pokombinować z kolorem, ale kombinować można w sumie na wszystkie strony. Naprawdę na wszystkie strony, bo to jest ciężko powiedzieć, że zostaw tak, zrób tak, bo każda woda ma swoje inne uwarunkowania. W każdym razie, tak jak jeszcze raz powtarzam, podstawą do skutecznego łowienia na gumy to jest umiejętność odpowiedniego doboru ciężaru główki. Bo wiele osób dokłada, po prostu dają tu ciężkie główki, a dlaczego? Bo wygodnie daleko rzucić. Po prostu nie dlatego, trzeba po prostu, już nie mówię nawet o jakości kija, albo nie za gruba plecionka, już chyba że ktoś używa żyłek, nie za gruba plecionka. No oczywiście kij jako taki musi być, no, bo będzie za giętki, to będzie się giął, a nie będzie rzucał. No musi mieć jakąś tam siłę wyrzutu, odpowiednio nawinięta na kołowrotek, żeby tam zmniejszyć te tarcie i tak dalej. I to lekkimi przynętami można dość daleko rzucać. Niemniej jednak czasami to działa, że właśnie ciężko, ciężko, daleko i ciężko i, i bierze. No ale tak się nie dzieje zawsze i dlatego też zmienisz ciężar o połowę, nie rzucisz tak daleko, ale będzie wolniej opadało i się okaże, że pod nogami ryby też siedzą i też można je złowić, uwierzcie mi. Tak to mniej więcej wygląda, ja tu powiedziałem wszystko w skrócie, bo o gumach mówić naprawdę, o łowieniu na gumę, jakie są gumy, jak to robić, wszystko tego jest naprawdę mnóstwo, ale do wielu, wielu rzeczy każdy z Was dojdzie sam. Ja mówię teraz do kolegów, zwracam się z, z, głównie do kolegów młodszych, którzy dopiero zaczęli przynętę ze, ze spinning, przygodę ze spinningowaniem, którzy jeszcze nie mają wprawy, którzy nie mają jakiegoś tam większego doświadczenia, a kierują się tylko, och, bo na Facebooku piszą, że kanibale takie dobre, jakieś tam szady, impulsy i tak dalej, i tak dalej, że to wszystko dobre. Wszystko może być dobre, kochani, każda guma może być dobra, na każdą gumę możecie łowić, jeżeli odpowiednio dobierzecie Ciężar, czyli do czego to się sprowadza? Ciężar sprowadza się do odpowiedniej prezentacji. Jeżeli tą gumę odpowiednio zaprezentujecie, praktycznie jest możliwość, o wiele większa możliwość złowienia ryby praktycznie prawie każdego dnia. No już nie mówię o takich dniach, kiedy ryba się weźmie, no bo i tak bywa, że no marcepana i pod nos podłożysz i łajza ci nie weźmie. Dlaczego nie weźmie? Bo nie chce, no nie chce, nie żeruje, stoi i się masz kościuszko i nie weźmie, no. No i tak bywa, no. Ale nawet przy bardzo słabym żerowaniu, kiedy one są leniwe, jakieś tam ospałe, odpowiednio podana przynęta, bardzo wolniutka, jakaś tam opadająca, gdzieś tam się zerwie lekko i znowu pomalutko pada, jakaś tam chora, ranna gdzieś. Sprowokuje go, pomyśli łatwy łup, jeb i siedzi, nie? Dlatego tak mówię, że warto, warto kombinować na wszystkie możliwe sposoby, ale podstawą, jeszcze raz powtarzam, mówię to już kilkakrotnie, powtarzam, żeby każdy z Was zapamiętał. Podstawa to jest odpowiednio dobrany ciężar główki. W tym się mieści cały pit i sekret łowienia na gumy. To jest, to jest główne, to jest klo programu. Odpowiedni ciężar. Wtedy będziecie mieli odpowiednie tempo prowadzenia, niewymuszone przez ciężar, tylko sami sobie wymusić, bo będziecie w stanie prowadzić na jakiejś tam lekkiej główce, bo lekka główka, trzeba sobie zdać sprawę, że przynęta też stawia swój opór. Duża przynęta z dużym ogonem będzie stawiała inny opór, mniejsza przynęta z małym ogonkiem, opływowa, która praktycznie w wodzie mały opór stawia, jest znowu troszeczkę inaczej, ale to do wszystkiego naprawdę dojdziecie spokojnie. W każdym razie trzeba wiedzieć, jeszcze raz powtarzam, że głównym podstawą jest, główna, żeby łowić naprawdę skutecznie, to jest odpowiedni dobór ciężarów. To nie ma sensu kupować stu najróżniejszych przynęt. Sam mam tych dużo przynęt, bo to przez lata mi się uzbierało, uzbierało. Teraz oddaję, zresztą niedługo znowu jakieś losowanie zrobię, znowu tam oddam wam trochę gum, bo tylko przetrzepuję, wyrzucam, wyrzucam, bo tak popatrzę na gumę, a na tą jeszcze mogę złapać, na tą też jeszcze mogę złapać. No ale to nie ma możliwości, żebym na, na wszystkie gumy naraz łowił. No taka jest prawda, zostawiam sobie parę modeli, tylko trzy, trzy, cztery kolory i wszystko, zresztą jeszcze do tego blachy, mówię, mam tak. Strasznie tego, będę sporo tego jeszcze oddawał, także znowu zrobimy jeszcze w tym miesiącu przed, yy, no przed sezonem jeszcze komuś wyślę trochę gum. Przetrzepię, już zacząłem troszeczkę tam trzepać to wszystko, także myślę, że trochę, trochę gumek jeszcze będę mógł wszystkim oddać. Dobra, myślę, że to byłoby na tyle. Dlatego mówię, że żeby każdy sobie zapamiętał, mówię, głównie zwracam się do młodych kolegów, że cały pic, główna podstawa skutecznego łowienia na gumy mieści się w ciężarze, w ciężarze główki jigowej.
Oczywiście to później jeszcze można dużo mówić, bo usytuowanie główki jigowej, yy, środek ciężkości gumy i tak dalej, i tak dalej, no ale to już to są dalsze, głębsze dla zaawansowanych i tak dalej. Podstawa na dzień dzisiejszy, ciężar główki jigowej. Jeżeli odpowiednio dobierzecie ciężar główki jigowej, będzie super. Bo będzie, możecie mieć naprawdę super, super gumę, ale będzie albo za ciężka, albo za lekka, nie będzie taka, jaka, jak powinna być i możecie cały dzień rzucać, ryba będzie żerowała, ale na waszą gumę nie weźmie. Będzie nieodpowiednio podana, zaprezentowana i wydaje się komuś, że ryba nie bierze, się okazuje, że sąsiad gdzieś tam inaczej łowił i złowił trzy albo cztery i tak dalej. Tak, dlatego tak, tak jest, że zachęcam wszystkich i mówię, żeby skutecznie łowić, potrzeba naprawdę, jest taka potrzeba, żeby dopasowywać odpowiednio, dopasowywać ciężar do, do techniki, jaką chcemy łowić. No, do, każda guma ma swój ciężar, który najlepiej lubi. Naprawdę, ale to sami zobaczycie. No na przykład ja już mogę podpowiedzieć, że ja na Fish Hunterach dwa ciężary, tylko między piątką a siódemką, ale ja łowię na spokojnych wodach, między piątką a siódemką siedem i pół, futbolówka siedem i pół albo siódemka okrągła, piątka okrągła, na Fish Hunterze zabójstwo. Normalnie okonie, szczupaki pięknie w to biją jak złoto. No ale to jest akurat u mnie na moich wodach, tak się sprawdza, nie mówię, że u Was już musi być tak samo. U mnie to działa, u kogo inaczej może być inaczej. Dlatego, tak jak powiedziałem, ciężary główek, w ogóle ciężar, ciężar i odpowiedni sposób prowadzenia to jest podstawa. Bo to nikt nie powie, że prowadź tak dobrze, prowadź szybko, prowadź wolno, podbicie dwa razy i raz, podbicie na dwa, podbicie na trzy. <laughs> To nie jest aż, aż tak ważne. Dzisiaj będzie działo na dwa, jutro na, na trzy, a innego razu na raz. Do tego wszystkiego dojdziecie sami, jeżeli łowicie akurat przy dnie, prawda? Że trzeba po dwa razy podbijać jeszcze. Nie trzeba, naprawdę. Wystarczy nieraz raz podbijać, raz podbić i jest jeb branie. A dlaczego? Bo będzie odpowiednio dobrane, będzie wyskoczy jak z procy i bardzo pomalutku sobie spada i wtedy jest jeb branie. Tak to, tak to się dzieje, naprawdę. Uwierzcie mi, kochani, że to się tak dzieje. Dobra, na dzisiaj będę kończył. Myślę, że troszeczkę Wam przybliżyłem. Jeszcze w następnym filmiku powiem troszeczkę o blachach, jak łowić na blachy, głównie wahadłowe, bo na obrotówki to każdy wie, tam nie ma jakiejś większej filozofii. Ale blachy wahadłowe to już jest troszeczkę inna bajka, w każdym razie to też o tym powiemy sobie. No, jeszcze będę trzepał to wszystko, także jeszcze któregoś dnia yy, jakieś losowanko zrobimy, komuś tam wyślę yy, trochę gum. No, na razie pozdrawiam tych, co nad wodą, mnie się też pogoda robi. Wyskoczę sobie jeszcze nad wodę, jeszcze z federkiem i z pławiczkiem, może tam się coś nakręci. Mam trochę takich porywanych filmików z ostatnich dni. Myślę, może zrobię jakąś taką potankę, pokażę, jak ostatnie dni wyglądały u mnie z federkiem i z pławikiem. No a tam takie pizdrygały, jakieś płoteczki, to tak e, biorą z ośmiu metrów, daleko, z gruntu.
Jakaś sieczka taka mała, no ale dobra, ale zabawa jest. Dobra, na razie jeszcze raz. Niech moc będzie z wami, kochani. Pozdrawiam, a tych, co nad wodą, połamania. Trzymajcie się, ludziska.